Don't panic, I'm a You can hear my
Siemanko wszystkim, Maciek Pietrewicz z tej strony kanału RealProgress. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat najczęstszych błędów podczas stosowania TRT. Materiał jest dla osób raczej 35-40+, ewentualnie 30+, które zdecydowały się na TRT. Na pewno można powiedzieć, wiele osób również takich jest, nie jest to nic dziwnego. Ktoś mi powie, że TRT oczywiście jest dla osób po 40. Nie jest, TRT jest dla osób, które zmagają się z niskim poziomem testosteronu, więc zaczynamy. Słuchajcie, jeśli mowa o TRT i bardzo częstych błędach, w ogóle czym jest TRT i na czym nam tutaj najbardziej zależy? Podczas oczywiście tej terapii zastępczej testosteronu zależy nam najbardziej na tym, aby utrzymać poziom testosteronu w górnej granicy normy. Jeśli mamy normy powiedzmy od 200 do 800, oczywiście nie jest to dokładnie powiedziane, wszystkie laboratoria mają inne normy, ale jeżeli mamy normy od 200 do 800, to prawdopodobnie chcemy utrzymać ten testosteron na poziomie 700, 750, 800 i tak dalej, nie wyżej. Czasami oczywiście zdarza się tak, że osoby, które są na TRT, popełniają wiele błędów i te błędy oczywiście warto tutaj zniwelować, natomiast które są najczęstsze? Z tym, co ja się spotykam, oczywiście bardzo częstym błędem jest to, że wiele osób stosuje różne estry testosteronu. Dużo osób stosuje również sustę, dużo osób stosuje podczas TRT niesprawdzone środki i wahania stężeń są bardzo częste. Co mam na myśli? Według mnie najważniejszym elementem oczywiście jest dobranie dawki indywidualnie pod każdą osobę. Każdy oczywiście będzie miał inny ten metabolizm, jeśli mowa o hormonach i na każdego ta dawka finalnie będzie wpływała inaczej. Jedna grupa osób będzie używała tej dawki 100 mg, powiedzmy co trzeci dzień, inna osoba będzie używała dawki 150, inna osoba będzie używała jeszcze innej dawki, aby osiągnąć po prostu efekt, na który tutaj czeka. Natomiast trzeba tutaj podejść do tematu indywidualnie. Ja na podstawie swojej pracy bardzo często spotykam się z osobami, muszę usiąść wygodnie, wtedy mi się fajnie gada i tutaj gadam sobie jak do kumpla. Bardzo wiele osób tutaj próbuje w odpowiedni sposób dostosować tą dawkę, natomiast te estry są zbyt długie i występują wahania stężeń. Bardzo wiele osób również tutaj ma problem z tym, że w poniedziałek i czwartek robią zastrzyki. To jest bardzo popularne, albo ewentualnie poniedziałek i piątek. Między poniedziałkiem a czwartkiem mamy 2 dni wolne. Między czwartkiem a poniedziałkiem mamy 3 dni wolne. Już tutaj możemy zauważyć, że te wahanie stężeń będzie. Więc oczywiście musimy wziąć pod uwagę to, że poniedziałek i czwartek to nie jest odpowiednie stosowanie, a odpowiednie stosowanie czy generalnie wykonywanie iniekcji powinno być wykonywane co trzeci bądź co czwarty dzień stale. Nie co poniedziałek i czwartek, tylko raz jeszcze powiem, co trzeci bądź co czwarty dzień i ustalamy to po prostu na poniedziałek, czwartek i na przykład niedzielę. W ten sposób. Możemy to ustalić oczywiście również delikatnie inaczej, pod jakieś inne dni tygodnia, nie jest tutaj To konieczne, aby robić tak jak mówię, natomiast to jest bardzo istotne i to jest bardzo częsty błąd. Kolejny błąd to oczywiście stosowanie bądź niestosowanie inhibitorów aromatazy. Co to tak naprawdę jest? Gdy stosujemy hormon wzrostu, bardzo często możemy spotkać się z tym, że nasz poziom estradiolu wybijany jest w górę. Wybijany w górę, czyli oczywiście stosowanie hormonu wzrostu będzie powodowało to, że nasz poziom estradiolu będzie wyskakiwał nam ponad górne normy. Co powoduje podwyższony poziom estradiolu? Oczywiście podwyższony poziom estradiolu to jest po pierwsze ginekomastia, jeżeli jest zbyt wysoki, znużenie, ospałość, gorsze funkcjonowanie w ciągu dnia, gorsza regeneracja, gorsze libido i generalnie takie, można powiedzieć, ja to zawsze mówię, jestem bardzo, bardzo, bardzo zmęczony, czuję się zajechany i tak dalej. Prawdopodobnie jest to estradiol, gdy to badam, jest to estradiol. Natomiast pamiętajcie też, to jest bardzo istotne i tutaj o tym wtrącę, poziom estradiolu nie u każdego powinien być na identycznym poziomie. Oczywiście na samym początku wprowadzając, TRT, zawsze zależy nam na to, aby sprawdzić, w jakim tutaj obszarze znajdował się nasz estradiol podczas pierwszych tych badań, czyli przed TRT. Podczas TRT oczywiście sprawdzamy, czy ten estradiol wybiło w górę. Jeżeli estradiol jest wyżej, natomiast nie odczuwamy skutków ubocznych, czujemy się dobrze, możemy to zostawić. Natomiast jeżeli ten estradiol nadal potrafi wskakiwać jeszcze wyżej, jeszcze wyżej i jeszcze wyżej, musimy skupiać się na tym, aby ten estradiol zbić. W jaki sposób zbijamy estradiol? Oczywiście na podstawie stosowania Arimidexu, Symexu bądź letrozolu, który oczywiście odradzam, i w ten sposób możemy ten estradiol obniżyć. Obniżamy go właśnie do poziomu takiego, gdzie czujemy się dobrze, gdzie czuliśmy się naprawdę zregenerowani, z dobrym libido, z dobrym samopoczuciem, bez zmęczenia i tego typu dolegliwości. I u niektórych osób będzie to delikatnie ponad normę, u niektórych osób będzie to w normie. Ja raczej zawsze tutaj proponuję u osób, które są na TRT, zbliżyć się jak najbardziej do wyników, które były przed kuracją testosteronem. No i oczywiście u takich osób trzeba te badania wykonywać delikatnie częściej, aby w odpowiedni sposób dostosować dawkę. Jak powinna wyglądać właśnie dawka tego typu inhibitora? To już zależy. Niektóre osoby będą stosowały pół tabletki co x dni, niektóre osoby będą stosowały 1/4 tabletki co x dni, a jeszcze inne osoby będą musiały brać to częściej. Raczej podczas TRT stosowanie inhibitorów jest dość rzadkie, jest raczej stałe i staramy się tą dawkę dobrać jak najszybciej, oczywiście na podstawie badań, które raz trzeba wykonać, powiedzmy na początku, kolejny raz po 2 tygodniach, a czasami nawet tydzień w tydzień przez miesiąc czasu, ale tak naprawdę zależy nam na zdrowiu, zależy nam na dobrym samopoczuciu i po to wchodzimy na TRT, aby czuć się naprawdę świetnie, naprawdę dobrze, więc myślę, że te badania na początku mogą być delikatnie uciążliwe, ale bardzo istotne. To błędem właśnie tutaj jest numer 1. Stosowanie zbyt dużych dawek, bądź niestosowanie kompletnie inhibitorów, bądź można powiedzieć tutaj jeszcze inaczej tutaj podejdę do tematu i powiem, że niektóre osoby powinny stosować inhibitory stale, a niektóre osoby podczas TRT inhibitorów nie powinny stosować w ogóle. Tak naprawdę zależy to od naszych indywidualnych tutaj parametrów i tutaj chciałem się skupić na tym, że bardzo wiele osób zarzucało mi również to, że rozpisuję inhibitory podczas TRT, gdzie widziałem u danej osoby, że ten estradiol naprawdę się zmienia. Mam na to powiedzmy papiery i widzę, że tak jest i widzę, jak ta osoba się czuje. No i są oczywiście osoby, które kompletnie inhibitorów nie stosują i wysyłają mi badania i kompletnie te badania się nie zmieniają, ewentualnie ten estradiol idzie delikatnie wyżej, natomiast osoby czują się naprawdę bardzo dobrze i wtedy tutaj rąk już nie maczamy w tego typu problemy, bo wszystko jest ok. Jeśli mowa o prolaktynie, bo to jest również też bardzo istotny temat, bardzo często podczas pierwszego kontaktu z testosteronem nasz poziom prolaktyny może wskoczyć wyżej. Bardzo wiele osób to bagatelizuje i bardzo wiele osób również na prolaktynę używa inhibitora aromatazy, co jest oczywiście wielkim błędem, może wydawać się to delikatnie śmieszne, ale takie mamy dzisiaj informacje promowane, więc oczywiście nic mnie tutaj już nie zdziwi i tutaj doradzam oczywiście dla osób tego typu, które borykają się z wysoką prolaktyną, ewentualnie podniesioną prolaktyną, aby użyć kabaseru bądź Dostinexu. Dawkowanie również bardzo indywidualne, ale tutaj wtrącę, że bardzo często bywa tak, że ten kabaser czy Dostinex użyjemy raz, ewentualnie dwa razy i ta prolaktyna już w górę wracać nie będzie. Oczywiście warto zbadać po miesiącu, warto zbadać po 2 miesiącach, po 3 miesiącach, jak ten poziom prolaktyny wygląda, ale bardzo często widzę u osób, czy to na TRT, czy u osób, które <clears throat> nawet są na wyższych dawkach testa, że ten poziom prolaktyny potrafi delikatnie wybić się w górę. Później, gdy z tym schodzimy, tak naprawdę prolaktyna już zostaje w miejscu, ewentualnie delikatnie idzie wyżej, natomiast nadal nie wyskakuje tutaj ponad normę i możemy śmiało trzymać tego typu poziom. Co jest również bardzo istotne podczas TRT, to oczywiście to, <clears throat> aby zwrócić uwagę na poziom naszego testosteronu, co mówiłem oczywiście na samym początku, na odpowiedni poziom estradiolu, prolaktyny, zapisać to sobie, zapisać te badania, reagować, sprawdzać to i tak dalej. No i oczywiście na podstawie tego starać się utrzymywać te dawki jak najdłużej. Co jest kolejnym bardzo istotnym elementem podczas TRT, to oczywiście to, że musimy również sprawdzać, jak wygląda poziom <clears throat> naszej hemoglobiny, naszego hematokrytu i różnych innych parametrów. Pamiętajcie, jeżeli wchodzicie na TRT, to robicie to prawdopodobnie po to, aby czuć się dużo lepiej. Oczywiście jest to dla mnie zrozumiałe, chcecie być facetami, nie chcecie tutaj czuć się hormonalnie zniszczeni, jak ja to mówię, nikt nie chce mieć tej menopauzy męskiej. Natomiast bardzo istotne jest to, aby również zwrócić uwagę na hemoglobinę, hematokryt, żelazo, ferrytynę, na tarczycę, gdzie tarczyca również ma wpływ na to, jak się czujemy, oczywiście na lipidy, gdzie te lipidy są bardzo, ale to bardzo często bardzo mocno zmęczone, no i oczywiście zadbać o odpowiednią suplementację. To, że wrzucicie sam testosteron na samym początku, oczywiście zrobi fajną robotę, ale musimy wziąć pod uwagę to, że jeżeli nasz organizm w pełni nie będzie funkcjonował odpowiednio, to oczywiście te parametry, które są rozjechane, będą wpływały na to, że czujemy się źle, mimo tego, że stosujemy TRT, więc jest to bardzo istotne. No i tutaj typowa suplementacja antyoksydantami, zdrowymi kwasami tłuszczowymi, oczywiście odpowiednia regeneracja, czyli również dobre suplementy przed snem. To wszystko jest bardzo istotne i warto byłoby to dopiąć od początku do końca. Co mogę jeszcze powiedzieć na temat TRT? Ja bardzo często spotykam się z tym, że osoby podczas TRT w pewnym momencie chcą dołożyć jakikolwiek kolejny środek. I tutaj zaczyna się problem, ponieważ TRT to jest oczywiście stosowanie tylko i wyłącznie samego testosteronu, natomiast ten testosteron, jak powiedziałem wcześniej, powinien być w górnej granicy naszej normy. Wiele osób również, które wysyłają mi ankiety do współpracy, od razu patrzę na komputer, wiele tych osób wysyłają mi, że tutaj informacje są na TRT, natomiast stosuję jeszcze delikatną dawkę oksy, delikatnie tutaj może NPP albo jakiś masteronik, ale jestem na TRT. Nie jesteś na TRT. Jeżeli jesteś na TRT i twoja dawka testosteronu jest jak na TRT, ale stosujesz dodatkowe środki, to robisz sobie bałagan hormonalny, robisz sobie bałagan delikatnie również i właśnie w lipidach poprzez na przykład stosowanie dodatkowych środków. I tutaj pojawić się może również ze względu na stosowanie PP kolejny problem z prolaktyną i tak dalej. Jeżeli jesteś na TRT, to jesteś na TRT. Jeżeli do tego dokładasz cokolwiek innego, jest kolejny środek, to oczywiście jesteś już na cyklu i trzeba to wziąć na klatę i nie udawać, że jesteśmy na TRT, bo jesteśmy na cyklu. Według mnie nie jest to dobre rozwiązanie i też tutaj chciałbym zachęcić osoby, które są na TRT i stosują dawki, dość niskie dawki innych środków. Jeżeli chcecie jakby zwiększyć swoje efekty i naprawdę zwiększyć efekty, to według mnie wyższa dawka testosteronu sprawdzi się o wiele lepiej, natomiast to już nie będzie TRT, natomiast sprawdzi się to o wiele lepiej, aniżeli stosowanie dodatkowego środka, dodatkowego anabolika, ewentualnie środka, który może pomóc nam w redukcji tkanki tłuszczowej. To trzeba mieć na uwadze. Oczywiście stosowanie jakiejkolwiek johimbiny i spalacz tutaj nie biorę pod uwagę, mówię typowo o środkach, z którymi się spotykam, czyli masteron, oksa, NPP i tym podobne. Co jest również bardzo istotne, jeśli mowa o TRT, to oczywiście stosowanie bądź niestosowanie HCG. Ja raczej zalecam stosowanie HCG ewentualnie co trzeci bądź czwarty dzień. O dawce nie będę mówił, ponieważ to już zależy od tego, czy jest to HCG apteczne, czy HCG underowe. Te dawki bardzo mocno się różnią w jednym przypadku i w drugim, a to tylko i wyłącznie ze względu na to, że te underowe jest bardzo często również zaniżone. Trzeba o tym mówić, ponieważ tutaj oczywiście dbamy o swoje zdrowie, o zdrowie naszych jąder, jakkolwiek to również zabrzmi, a mowa o zdrowiu jąder to oczywiście mowa o tym, aby one nie zapomniały, do czego zostały stworzone, <laughs> po co są, no i oczywiście, aby pamiętały o swoim istnieniu, naprawdę. To jest bardzo istotne. Natomiast możemy stosować również HCG cyklicznie, co 6 tygodni, 8 tygodni, ewentualnie niektórzy stosują nawet co 10 tygodni. Ja raczej jestem zdania, że co 6-8 tygodni będzie odpowiednim momentem. No i te HCG według mnie powinniśmy stosować, tym bardziej, jeżeli zależy nam na płodności w późniejszym okresie i tym bardziej, jeżeli naprawdę chcemy później na przykład się odblokować. Czy odblokowanie po TRT będzie dobrym rozwiązaniem? Według mnie nie, ponieważ przyzwyczaicie się do naprawdę fajnego, komfortowego funkcjonowania, lepszej regeneracji, lepszego, można powiedzieć, efektu i w pracy, i w życiu codziennym, i we współżyciu, i tak dalej, i tak dalej. I gdy zrobicie odblok, prawdopodobnie wrócicie do norm, które mieliście przed rozpoczęciem kuracji. Znów będziecie czuć się gorzej, czuć się źle, wpłynie to na waszą psychikę, no i w takim momencie prawdopodobnie znów rozpoczniecie TRT, więc według mnie to będzie błędem. Jeżeli jesteśmy na TRT, ja tutaj doradzam zrobić to przez dłuższy okres czasu. Doradzam to zrobić dla osób, które próbowały podnieść poziom testosteronu w inny sposób, a jest to możliwe oczywiście poprzez dietę, trening, suplementację, poprzez uregulowanie wyników badań. Natomiast jeżeli rozpoczęliście TRT, no to ja to TRT bym oczywiście stosował i byłbym zdania raczej, aby się na tym utrzymywać. Jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, materiał już trwa 12 minut, jak chciałem powiedzieć tutaj naprawdę dość krótko, to oczywiście zachęcam. Oczywiście wchodźcie w opis, tam macie nasze social media. Jeżeli mowa o komentarzach, zawsze to czytamy, jest to bardzo miłe, więc bardzo dziękuję. No i oczywiście zapraszam Was do komentowania, które może pomóc nam delikatnie w zasięgach, które są na dzisiejszy czas na YouTubie u każdego, dosłownie u każdego, no dość, dość kiepskie. Dawajcie znać również w komentarzach, jakie macie propozycje na kolejny materiał, a ja Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym. Siemanko, hejka.